Hej, mam na imię Magdalena i mieszkam w Anglii. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, upewnij się, że naciśniesz subscribe na czerwono pod filmikiem, żeby ci nie było kolejny. I zaczynamy.
Hej, w dzisiejszym filmiku będzie taki luźny vlog, e, bo chciałam się z wami podzielić, gdzie jedziemy na wakacje i co oczekiwać, jaki filmik będzie, e, pojawi się na moim kanale. E, jak zauważyliście pewnie, kupiłam nową kamerę, więc będzie dużo więcej filmików i lepszej jakości. Będzie się lepiej oglądało, mam nadzieję. Em, oczywiście nie będzie tak łatwo. E, myślę, że powinniście zgadnąć, gdzie jedziemy na wakacje, więc zostawiajcie komentarze pod filmikiem i zobaczymy, czy ktoś trafi. E, wiem, że nie będzie dużo teraz w tej chwili tych komentarzy i jest jakieś trzysta osób mamy w tej chwili e, na moim kanale, także może tam się jakieś pojawią e, komentarze, więc śmiało zgadujcie i zobaczymy. E, byłam ostatnio, byliśmy ostatnio w Turcji i było super. Mogę polecić ten hotel. E, byłam e, w Turcji też w innym, e, w innej miejscowości Oludeniz i było prześlicznie tam. E, filmik chyba też jest na moim kanale, to sobie zerknijcie. E, właśnie poleciłabym, jeżeli ktoś jedzie pierwszy raz do Turcji, poleciłabym Oludeniz i taki hotel jest, e, nazywa się Lykia Hotel i to jest najwspanialszy hotel. Jeżeli macie dzieci, oni się zajmują dziećmi też, nie ma czym się obawiać, wiem, jakie obawy mogą mieć rodzice, jest super, po prostu jest super. Um, Okej, wracając um, do dzisiejszego tematu, czyli gdzie jedziemy na wakacje. Jedziemy na wakacje w lipcu do Polski, więc będzie filmik na moim kanale z Polski, z mojego miasta, gdzie, skąd pochodzę. Wiadomo, jak jesteście tutaj pierwszy raz, e, mieszkam w Anglii w tej chwili, e, mam dwójkę dzieci w wieku dwóch lat, ponad dwa latka i ponad dziewięć lat. Dwie córki. E, więc um, jedziemy na wakacje na moje urodziny w czerwcu, więc filmik też będzie w czerwcu, pewnie pod koniec czerwca pojawi się. E, I będą to krótkie wakacje, tylko jedziemy na kilka dni. E, mam nadzieję, że wyjdzie, bo mój mąż nigdy w czerwcu nie może jechać, bo zawsze jest pracę ma busy, busy, busy i nie dają mu pracy, bo to jest najbardziej busy okres w ich pracy, więc nie puszczają go. W tym roku akurat wyszło tak, że będę mogła pojechać na wakacje, także naprawdę się cieszę. Mam nadzieję, że to wypali. Zgadujcie, gdzie jedziemy. E, powiem Wam tylko tak, że byliśmy wcześniej już tam e, i było prześlicznie. Ja jestem taką osobą, co lubi zwiedzać, lubi właśnie... Nie lubię jechać na takie wakacje plażowe, tylko bardziej lubię takie właśnie e, takie wypady, gdzie możemy patrzeć, co około jest, e, zwiedzać, robić różne rzeczy, jakieś wycieczki nawet z tego miejsca, gdzie lecimy tam.
I zawsze jestem zainteresowana właśnie, co jeszcze mogą zaoferować taki resort, albo um, co jest, tak jak mówię, co jest w pobliżu. Zawsze dla dzieci albo dla nas coś nowego. Jestem osobą taką, co lubi podróże, wiadomo, i lubi takie nowości, nowe rzeczy i próbować wszystkiego. Każdy jest inny, wiadomo, mój mąż jest całkowicie inny i on lubi na przykład, no, po prostu odpoczywać i tyle. E, więc nie wiem, czy to będą super wakacje dla niego, ale ja już się cieszę. Okej, więc zdradzę wam, gdzie jedziemy. Jedziemy do Włoch. Tak, jedziemy do Włoch, jedziemy do Milanu. E, lecimy do Milanu. E, z Milanu byliśmy wcześniej w Milanie i było prześlicznie. Ta katedra, co jest w Milanie, jest najprzepiękniejsza, jaką tylko widziałam. Jedziemy do Milanu na kilka dni, tak jak mówię, to jest krótka wycieczka, ale będzie warto. E, jedziemy, e, wszystko planuję od A do Z, po prostu ja już taka jestem, że zawsze czytam, spędzam dużo czasu, bardzo dużo czasu, e, zanim pojedziemy na jakiekolwiek wakacje, żeby zobaczyć właśnie e, opinie ludzi, którzy tam byli, e, co uważają, gdzie są najlepsze miejsca do jedzenia, e, gdzieś co się opłaca zobaczyć, jakie jeszcze są wycieczki z tej miejscowości. Także dużo, dużo takich rzeczy e, biorę pod uwagę, jak wybieram się na wakacje. Chcę właśnie, żeby właśnie te pieniądze, które spędzam, bo wiadomo, jak każdy wie, wakacje kosztują dużo pieniędzy i ciężko na nie pracujemy, więc dlaczego miałabym wydać je tak, no, nie, w ciemno, jak to się mówi. Więc jedziemy na te wakacje, nie mogę się już doczekać. E, jedziemy do Milanu, e, zobaczymy pewnie tą katedrę, będziemy tam wieczorem, czyli taki jakby jeden dzień stracony już na podróżowanie. Zobaczymy tą katedrę na pewno, bo jest blisko, będziemy w centrum, a na drugi dzień już planuję i jedziemy pociągiem, całodniowy będzie taki wyjazd pociągiem przez różne takie tereny chronione. Będzie przepiękna sceneria w ogóle takim specjalnym pociągiem szybkim, a z powrotem wracamy autobusem chyba jakimś. Um, jeszcze muszę to wszystko podopinać i zapłacę bilety. Nie chcę Wam wszystkiego mówić, bo e, wiadomo, będziecie mieli niespodziankę, będziecie oglądać następnego vloga w czerwcu. E, te osoby, które były w Milan, niech dadzą znać w komentarzach i te osoby, które jadą do Lake Como. Tak, dobrze słyszycie? Jedziemy do Lake Como, czyli będziemy lecieć do Milanu, zostaniemy tam noc, prześpimy się, potem cały dzień spędzimy w pociągu specjalnym. Wrócimy z tego pociągu i yy, na drugi dzień musimy przetransportować się, bo nie jest to takie łatwe, do Lake Como. Czyli muszę obczaić jeszcze właśnie, jak się dostać tam, bo będą kilka przesiadek, jakiś prom chyba. I właśnie wtedy dostaniemy się do Lake Como, przepiękna sceneria tam jest, e, prześlicznie jest. E, nie wiem, czy słyszeliście, na pewno oglądaliście Jamesa Bonda, tak wam to wytłumaczę. Czyli jeżeli oglądacie Jamesa Bonda, w jednym z tych filmów właśnie był e, w tej miejscowości Gdzie my jedziemy, kręcili tam film w tej jednej willi. To są przepiękne wille, wille są takie, tak zwane, włoskie i jedna z nich, i mają prześliczne ogrody.
You.
Na pewno w moim filmiku z Włoch będzie właśnie film, gdzie idziemy, zapłacimy za wejściówkę, żeby zobaczyć właśnie tą willę, obejrzymy ją w środku i ogrody na sto procent, więc zobaczymy w środku i na zewnątrz. Będzie pewnie przepiękne zdjęcia, mam nadzieję, kupiłam nowy aparat i mam nadzieję, że będą zdjęcia, podobno są bardzo dobre z tego aparatu, także zobaczymy, jak te zdjęcia będą wyglądały i myślę, że vlog będzie też super. Co jeszcze możecie się spodziewać, to następny filmik na moim kanale będzie z komunii Sofii. Jeżeli macie jakieś pytanie, dajcie znać, to jest komunia w Anglii, troszkę jest inaczej niż w Polsce. Każdy robi ją inaczej, sukienki też białe mogły zakładać jakie chciały. I tę sukienkę kupiliśmy dla Sofii w Polsce na zamówienie, akurat na, na nią była szyta. Ale już taki styl był taki, wiecie, yy, do sprzedania, tylko się po prostu szyli ją, tą sukienkę, co wybrałaś, na miarę. Yy, doszła na czas, wszystko wypaliło, komunia była super i będzie filmik właśnie z komunii, Wam pokażę. Na komunię byliśmy w kościele, po kościele poszliśmy do takiej super restauracji tutaj w Anglii na miejscu i potem zaprosiliśmy gości do domu, zamówiłam taki zamek, do, żeby dzieci skikały na nim sobie i miały frajdę, i bo chciałam, najważniejsze było dla mnie, żeby Sofia miała super udany dzień i zapamiętała tak, jak w Polsce się go pamięta. Jeżeli chodzi o prezenty, to tutaj w Anglii nie przywiązują tak uwagi do prezentów, nie dają tak prezentów jak w Polsce, nawet na komunię. Dużo dzieci nie mają komunii tutaj, także jest troszkę inaczej. Eee, jeżeli chodzi o prezenty, wiadomo, że z Polska rodzina przyjechała tylko moja mama, tata i siostra, która była chrzestną, a chrzestny był tutaj Anglikiem. Mieliśmy taką krótką, bardzo, bardzo krótką sesję zdjęciową. Już nie chcę się w to zagłębiać, ale zapłaciłam za sesję, która powinna trwać do pół godziny. A okazało się, że po pięciu minutach wrócili i pytałam się, to okej, to czemu już jesteście w domu? Jak to jest, że zapłaciłam sto pięćdziesiąt funtów, a wy jesteście już w domu? No i powiedziała mi, że po pięciu minutach um, Fotografka Angielka powiedziała, że już jest wszystko zrobione i dziękuję. Więc to jest moja do tego sąsiadka. Więc wrócili po pięciu minutach i niby sesja jest zrobiona, czekam na zdjęcia. Powiedziała, że jak właśnie się troszkę zdenerwowałam, jak y, pytałam się, o co chodzi, że pięć minut sesja zdjęcia była zrobiona, to powiedziała, że ma te ujęcia, które jej były potrzebne i jest zrobiona. E, więc zobaczymy. Wcześniej robiłam już u niej zdjęcia, no i byłam zadowolona, ładne były te zdjęcia, ale wiadomo, że jak się płaci jakieś tam pieniądze, czy mniejsze, czy większe, to się oczekuje, ma się jakieś tam oczekiwania. E, będzie filmik z komunii Sofii e, i to będzie taki dziesięciominutowy filmik, w którym zobaczycie właśnie, e, jak to wszystko wyglądało, jaką sukienkę miała, e, jak włosy. Ona ma troszkę kręcone włosy, ale podkręciliśmy jej troszkę te włosy, żeby tak e, wyglądała właśnie tak no ładniej, schludniej. No i zobaczymy.